Elemo, z tej strony matiszxcs, witam was w Matiszowych Wieściach i wyszedł nowy update do Stellaris, a dokładnie trzy kropka sześć Orion. To jest ten update, który tak zapowiadałem na naszej serii live'owej ze Stellaris, która już się skończyła oczywiście, ale jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Najnowszy D L C sobie tam testowaliśmy oczywiście, ale tak jak na tej serii mówiłem, że będzie update, który zmieni walkę w grze, to właśnie w końcu on wyszedł. Mo- mogę powiedzieć wam tak na początek, że dodał nowy statek cały, całkowicie zmienił mechanikę rakiet i torped i wielkości dział, można tak naprawdę powiedzieć, ale to bardziej wam pokażę zaraz w grze. Na początku może przeczytamy cały news, yy, tutaj na Steamie. Oczywiście D L C wyszedł dwudziestego dziewiątego listopada i tak, oprócz tego, że nowych statki doszły, oczywiście też doszły inne rzeczy, takie jak na przykład galaktyki. Jak mamy galaktykę trzyRamienną czy sześcioramienną, no to to jest takie normalne rozwinięcie konwencji, prawda, ramion galaktyki, ale mamy też takie niezwykłe jak na przykład ta galaktyka zamknięta, chociaż ja bym ją nazwał galaktyką Yin-Yang. Jak widzicie, ma piękny potencjał. Tak naprawdę są dwie mniejsze galaktyki, gdzie na początku walczymy o dominację w jednej części, żeby potem przejść i walczyć w drugiej. Takie Yin-Yang, prawda? Tutaj walka w Yin, potem Yang, a potem walczymy, żeby mieć wszystko. Mamy też takie galaktyki jak Rozbłysk Gwiezdny. No powiedzmy, że jest sobie taką galaktyką. Może być ciekawe, jak na przykład jesteś tu na końcu i potem się próbujesz dotrzeć do tak naprawdę serca galaktyki. Albo jesteś w sercu... Chociaż nie, jak jesteś w sercu, a potem to... Nie, bo to już akcja się najciekawsza dzieje. Mamy też galaktykę koła wozu. Do tej galaktyki jestem taki po prostu neutralny, no i jest ok. Tutaj mało co można o tym powiedzieć, po prostu zobaczcie. Ale mamy też galaktykę szprychową, której też jestem wielkim fanem. Ja bym nazwał tą galaktykę płatkiem śniegu, galaktyką śnieżką, nie wiem, coś takiego w cywilizacji piątce. I chyba w szóstce też jest taka mapa, ten płatek śniegu. Jak widzicie, tutaj jest piękny, wspaniały potencjał do gry, gdzie właśnie walczymy o dominację w tym jednym zakątku, a potem dopiero przechodzimy na inne albo jakieś sojusze zakątkowe. Tak jak nawet w tym poglądowym obrazku są dwa imperia, które walczą o to, co się stanie z tym małym zakątkiem. To jest też dobre miejsce w ogóle, żeby się pochylić nad tym, że oczywiście to jest update do Stellaris, który dodaje nowe nowości, ale niektóre nowości oczywiście są zasłonięte D L C-kami. Czyli jak na przykład w tym miejscu To jest rozwinięcie D L C-ka Necroid Pack. Czyli trochę bardziej w końcu Nekroidy się rozwinęli. No powiedzmy szczerze, ja nie byłem zbytnio aż takim wielkim fanem, ale teraz myślę, że chyba sobie nimi zagram. Tutaj możecie sobie zobaczyć obrazek tutaj poglądowy, jak mają wyglądać teraz nowe lewiatany. No i też taka zwykła fauna w wersji wskrzeszonej. No a to dlatego sobie zagram teraz nimi. No a dlatego, że dochodzi nowy etos. Chyba to jest też tłumaczone jako ustrój, ale no dobra. Tylko do niego akurat już trzeba mieć i Necroid Packa, i Utopię. Chociaż Utopia jest dużym D L C-kiem, no to go akurat warto mieć. Jeżeli dobrze pamiętam, to w Utopii dochodzi większość mega konstrukcji, no to taki ważny D L C. No to przejdźmy w końcu do sedna. To będziemy mieli teraz y, umysł zbiorowy w wersji właśnie nekroidów. I to jest wspaniałe, bo to zaczyna z amebami. Y, macie dodatkowe pięćdziesiąt procent obrażeń przeciwko y, faunie, a to dlatego, że teraz faunę wskrzeszacie dla siebie. I plus to jest niezwykłe, jak mamy układy, wiecie, gniazda, mm, ameb, czy tam tianek, czy innych tam y, kosmicznej fauny. Będziemy tam mogli wybudować specjalny budynek w bazie gwiezdnej, placówkę wskrzeszenia, która co pięć lat będzie nam dawało właśnie tych kosmitów do naszej floty. To jest naprawdę urozmaici rozgrywkę i to jest taki nowy, ciekawy sposób na granie, prawda? No i dochodzimy w końcu do zmian w wyniku flot, czyli nowy komputer bojowy dochodzi, yy, inne są trochę pozmieniane. Yy, zmiana w uzbrojeniu, no tu już naprawdę mocne zmiany są, ale to dopiero, to już potem w grze wam zaraz pokażę. Mamy oczywiście rolę statków, yy, rozwinięcie automatycznej budowy, no. Mamy zmiany w drodze ewolucji, to jest bardzo niezwykłe, dlatego że zamiast trzech dróg rozwoju, jak wcześniej mieliśmy, teraz będziemy mieli cztery. Dlatego, że droja, e, droga robotów rozdzieliła się, bo jak wiecie wcześniej, żebyśmy przerzucili się w roboty, to musieliśmy być cyborgami, a teraz to są dwie drogi. Są i cyborgi, i roboty. Właśnie jak tutaj widzicie, że rozwój, możecie oczywiście to poczytać, to jest na Steamie, tam przypomnę, albo mówię pierwszy raz, już nie wiem. Yy, mamy erę syntetyków, yy, zmiany w psionice, ale te zmiany tak naprawdę lepiej można zobaczyć dopiero grając psionikami. Więc to jest na pewno dobry motyw, żeby odświeżyć sobie psioników. To się akurat często gram psionikami. W ogóle update to jest dobry motyw, żeby powrócić do gry, jeżeli chcecie coś ciekawego zobaczyć. Ale no pakt, coś tam o pakcie pisze, więc ten pakt się zmienia, ale to no, trzeba zobaczyć. Mamy federację nową, y, religijną.
Nowe budynki w pierścieniu orbitalnym, czyli wiecie, tym pierścieniu na planetach. No, fajnie, że rozwijają to. Można powiedzieć, że jak na początku miałem takie wywalone na te mega konstrukcje pierścieni orbitalnych. Nie, to nie jest mega, znaczy w teorii jest mega, mini mega konstrukcje powiedzmy. Jak miałem wywalone, to po ostatniej giereczce, no spodobały mi się te pierścienie orbitalne, w szczególności obrazki tych budyneczków są takie ładniutkie. Plus, no fajnie, że rozwijają ten koncept. Mamy nowe relikty, no ale ciężko <laughs> znaleźć nowe relikty, w szczególności, że ostatnio jakiegoś mam pecha i w ogóle nie dostaję żadnych reliktów. I mamy też ulepszenie dostępności, czyli dochodzi nam możliwość, że teraz tekst jest czytany. W końcu nie musimy długich tekstów czytać, krótkich też oczywiście, tylko będzie nam czytał bot. Tylko tak jak tam twórcy gry gdzieś tutaj tam w tym tekście nam mówią, czyta nam bot z nase-, naszego systemu, czyli to jeżeli nam nie czyta w naszym języku, no to to musimy sobie zmienić u nas w systemie. Oczywiście tutaj piszę, ale ja też wam pokażę, jak włączyć te czytanie, nie zaprezentuję. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o Steama, więc teraz przejdźmy do gry. No i jesteśmy w grze, czyli w save'ie z, y, ostatniej serii, gdzie testowaliśmy D L C-ka. Zachęcam, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, żeby zobaczyć tego nowego D L C-ka, czyli Zakon Zatrutej Róży, żeby zobaczyć, jak go wygraliśmy. Ale my przyszliśmy tutaj jednak zobaczyć zmiany, a zmiany są dosyć duże te statkowe, no bo przejdziemy najpierw do nich, czyli dochodzi nowy statek, fregata. Ogólnie wam powiem, że jestem zdziwiony, że doszedł, nie wiem czemu doszedł, w szczególności, że jak wiecie wcześniej korweta po prostu miało tutaj rakietowca. A teraz zamiast rakietowca mamy fregatę. Czemu po prostu nie zmienili o, tutaj tej sekcji, nazwali ją fregatą i tyle? Nie wiem. Ale teraz no mamy oddzielny nowy statek. No jak widzicie w miejscu G już teraz nie mieścimy rakiet, tylko już mieścimy same torpedy. Rakiety, jak tutaj z boku widać, o, czyli ten pocisk Maruder został zmieniony na małą broń. No tak samo można powiedzieć w ogóle, że działka automatyczne mają wszystkie wielkości, tutaj w ogóle na marginesie. Albo wcześniej miały, no dobra, nieważne, ale rakiety są małe. Chociaż jeżeli popatrzymy na działka średnie, zwracajcie tu uwagi na tę elkę, to jest bug graficzny, bo gramy na starym save'ie. Jak zobaczymy, mamy tu pociski wirowe i one już są tylko średnie, prawda? No i to jest niezwykłe dosyć, że wyrzutnia neutronowa została zmieniona w działo torpedowe. I dochodzi do takiej sytuacji, gdzie mamy statek artyleryjski, to on już będzie tylko kinetyczno-artyleryjski, bo jednak no, nie mamy żadnego działka, które będzie miało broń energetyczną. No może oprócz takiej lancy, yy, techoniowej, ale to nieważne, tu chodzi o te zwykłe, yy, duże bronie. Plus jak już jesteśmy w takich rzeczach niezwiązanych z działkami, to doszły też nowe akcesoria, czyli jak na przykład ukryj przestarzałe, no to doszły właśnie Wzmocnienia osłon i zaawansowano, no bo ja teraz jestem psionikiem. Czyli to takie rozwinięcie kondensatora osłon, prawda? Chociaż bądź co bądź to jest co innego, bo to są punkty wytrzymałości osłon plus dziesięć, a to wzmocnienie osłon plus piętnaście. Czym to się różni? Nie mam pojęcia, ale zużywa mniej energii. Plus nie wiem, czy jest coś takiego do pancerza, ale może jest, może nie, nie wiem. Jak coś, to napiszcie w komentarzach. Wcześniej wam mówiłem, że te role statku. Teraz mamy normalnie rolę statku i w zależności co tam wybierzemy. Teraz mamy pancernika, to mamy wszystkie tam jego role i gra nam ułoży tak, jak mniej więcej ona to widzi. Wiadomo, lepiej samemu zrobić statek, ale możemy zawsze skorzystać już z tej mocy. I teraz tak naprawdę mamy, jeżeli chodzi o możliwość strzelania torped, czyli komputer torpedowy, już możemy go tylko umieścić w dwóch miejscach, a dokładnie w fregacie, która używa torped, i drugim statkiem, który używa torped, jest krążownik. Nie, w innych statkach nie ma w ogóle miejsc G, czyli nie umieścimy torped. Ale tutaj też mogę wam pokazać ciekawostkę. Tylko sobie sfiltrujmy, żeby nie było właśnie tak to rozwalone. I mamy komputery. I mamy właśnie komputer od torpedowca. I mamy uszkodzenia zadawane ładunkami wybuchowymi plus piętnaście procent. I jak wiecie, burzące, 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 energetyczne. Czyli już jeżeli będziemy używać wyrzutni neutronowych, z tego bonusu nie skorzystamy. Ale bądź co bądź dalej mają ten bonus, że im większy statek strzelają, tym większe obrażenia zadawają, no bo torpedy teraz dostały właśnie taki nowy bonusik. Więc można powiedzieć, że naprawdę mocno się pozmieniały tutaj te statki. Mam nadzieję, że teraz będzie większa ilość template'ów yy, potrzebna do walki. Chociaż wiadomo, na boty to nie wiem, czy aż tak będą potrzebne. Na graczy na pewno będą o wiele bardziej urozmaicone walki. Dobra, teraz przejdźmy do kolejnych rzeczy. No i jesteśmy w tworzeniu tutaj no, nowych swoich imperiów, a dokładnie w umyśle zbiorowym, jak widzicie. Tym organicznym, nie mechanicznym. I mamy tutaj właśnie tą, no, ten nowy ustrój, czyli drony maczużnika. Jeżeli dobrze to czytam. No ale właśnie jak widzicie, mamy stuprocentowe wskrzeszanie fauny, którą zabijemy, mamy lepszą walkę z tą fauną, mamy szansę na wskrzeszenie lewiatana. To już wcześniej było u tych zwykłych nawet wskrzesicieli. I zaczynamy grę z trzema amebami. To jest na pewno najbardziej niezwykłe, jeżeli o to chodzi.
Dobra, ja się na razie tutaj zmniejszę, żeby właśnie nie przeszkadzać wam, ponieważ zobaczymy, no jak widzicie, nowe drzewko tradycji. Albo drzewka, nieważne, ale dochodzi nam polityka. E, psioniczne nam dochodzi drzewko, syntetyczne dochodzi, genetyczne, cybernetyczne. No, ja jestem zajarany tym, że te drzewko cały czas się rozwija. Tam są pewne modyfikacje pewnie jeszcze w niektórych tych. No ale zobaczcie. Mamy tutaj całe drzewko, które nam pozwoli łatwiej tutaj się ogarniać w wspólnocie galaktycznej. Mamy syntetyki, czyli właśnie te drzewko, które będzie zachęcało nas w zamianę roboty. Mamy psionikę, czyli drzewko no, do psionicznych. Mamy genetykę, no to, to jest moje ulubione drzewko, najbardziej lubię genetyczne zmiany. I mamy cybernetykę, czyli właśnie tylko te, nie wiem, jak trochę taki cyberpunk, prawda? Nie jesteś robotem, ale się wspomagasz. No i teraz jak widzicie w korzyściach z rozwoju, ja nawet wam pokażę wszystkie takim szybkim przelotem, nie mamy już drugopoziomowych tych dróg. O tutaj, o. Mamy już tylko po prostu pierwsze poziomy, które tak naprawdę od razu nam odpalają całą drogę, czyli mamy tutaj włączniki. Prawda? Mamy ewolucję planowaną, ciało jest słabe, syntetyczna ewolucja i triumf umysłu nad materią. To nam zapoczątkowuje te nasze drogi. Mam nadzieję, że nie osłabili tych dróg. No tak naprawdę no dopiero zobaczymy, jak zagramy. Warto by było zagrać sobie pod ciało jest słabe, żeby tą cybernetykę przetestować. Chociaż tak naprawdę wszystkie drogi zostały odświeżone, więc warto jeszcze raz zagrać wszystkim. W tym miejscu warto będzie wyłączyć muzykę, a dlatego, że teraz wam pokażę, jak można włączyć sobie opcję, żeby móc sobie przeczytać tekst. Na początku klikamy sobie ustawienia, przechodzimy na dostępność i tutaj mamy zmianę tekstu na mowę i musimy kliknąć włącz. Ja to miałem domyślnie wyłączone, wy prawdopodobnie też, więc jeżeli chcecie, żeby wasz bot komputerowy czytał ten tekst, musicie tutaj przełączyć na włącz i kliknąć zastosuj oczywiście. Teraz wam pokażę, jak to brzmi, chociaż nawet tutaj zarządzanie cechami, czyli słuchajcie.
Dzięki ciężkiej pracy i doświadczeniu, zarządca Kampramar zyskuje nowe umiejętności. Opcja OK.
No, to jest o tyle fajne, że to czyta opcję nam. To tyle niefajne, jest to strasznie ciche. A wam pokażę, że dźwięk... No, no właśnie. Specjalnie jeszcze wam podkręciłem ten dźwięk.
Więc nie wiem, albo powinni to trochę zupdate'ować, żeby było głośniejsze, albo nie wiem co, ale na pewno to nam trochę ułatwi życie, że będziemy mogli zamiast coś przeczytać, to będziemy mogli odpalić i przesłuchać. Dzięki temu na pewno dużo osób, które omijało teksty fabularne, no bo po co im to czytać, prawda? Będą mogli teraz je przesłuchać i nie będą, mm, nie będą skazani na niewiedzę, jakie tutaj fajne historie sci-fi się kryją za tak naprawdę tymi tekstami. Myślę, że już wszystkie zmiany w tej aktualizacji omówiłem, pokazałem, jak to mniej więcej wygląda. Zachęcam oczywiście Was, żebyście sami sobie weszli w Stellaris, też sobie pograli. Oczywiście nowy update, jak to już wcześniej powtarzałem, jest dobrą zachętą do zagrania jeszcze raz tą cudowną grę. Jeżeli chodzi o moją opinię, no to cieszę się, że system walki cały czas ewoluuje. Tam można tam się wczytać, że jeszcze będą update'y, jeżeli chodzi o ten system walki. Plus obok tego, z tych takich pozostałych rzeczy, jestem bardzo zajarany nowymi y, kształtami galaktyki, no bo już tamte, można powiedzieć, że już trochę były y, przenudzone, jeżeli wiele razy zagrałeś, czy jak na przykład tam ja już tam chyba z dwa tysiące godzin mam, nie wiem, no dużo. To jeżeli chodzi jeszcze o te rzeczy, no to jestem też bardzo zajarany drzewkiem tradycji i tymi nowymi drogami rozwoju. Tak naprawdę ten update bardzo dużo zmienił i znowu odświeżył tą grę jeszcze bardziej. Więc mam nadzieję, że wam się podobały Matiszowe wieści. Zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych Matiszowych wieści. Zapraszam też was na serię ze Stellaris, ale nie tylko, z innych gier oczywiście. Mamy live'y, odcinki i tak dalej, i tak dalej. Więc zachęcam was do zostawienia lajka, jeżeli wam się podobało. Jeszcze raz do zasubskrybowania, napisania komentarza, co sądzicie o tym nowym update'cie. A ja będę się żegnał. Elemo, z tej strony był matiszxcs. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Elo!